Kiedy chcesz pojechać do sąsiedniego miasta, a tam stoi wielki płot, to znaczy, że jest kwarantanna. Witam was. Ja jestem Winter, a to jest Project Zomboid. Zapraszam na kolejny odcinek. On zmierza w tym kierunku. O, proszę. Jest przejście. Czyli mechanika podpowiedziała. Dobra. To będzie mniej więcej... Dobra, wiem mniej więcej, ile trzeba przejechać. Gdzieś tutaj. Idealnie. Ale też nie było to jakieś ciężkie do wykminienia, bo była widoczna trasa ulepiona. Znaczy ulepiona, wydeptana. Tu jest trochę mniej drzewek. Okej, dobra. Mamy pole namiotowe. Tu jest pusto. Yy, dobrze. Pojawili się goście. Jest generator. Jest lampa do niego też. Ale gen jest ważniejszy niż lampa. Dlatego idzie w pierwszej kolejności. No ale co nie znaczy, że lampy też nie podniesiemy. Brak miejsca w eku. W sumie się nie dziwię, generator trochę może ważyć. A można włożyć do fotela.
A w międzyczasie zobaczymy sobie tutaj. To jest więcej tych lamp. O wiele więcej. Jest kamera. Tutaj też jest lampa. Czy ja mogę ją podnieść? Już mogę podnieść. Aha, tu się dało podnieść. Normalnie dało się to otworzyć. Dobrze wiedzieć. Bo na przyszłość tak naprawdę nie będę musiał się z tym pierdzielić. Najzwyczajniej sobie podejdą. A, to jest beczka. Beczka z drzewem. Ale ona byłaby fajna nie do drzewa, tylko do wody. W środku są materiały. Do widzenia. Albo ja powiem do widzenia. Tym praktycznie nie da się żyć. Za dużo jest tych atrakcji w postaci kolegów i koleżanek. Już brak miejsca? Nie zdążę nawet znaleźć. Jest lampa halogenowa. Bardzo chciał tą beczkę, ale no nie pozwolą mi nic z nią zrobić. Trudno, muszę odpuścić tym razem. Ale lampę wezmę. Bo tym razem już zdążę. Dokładnie. Jeszcze będziemy musieli oczywiście nauczyć się obsługiwać geny. Tu jest jakaś beczka. Ale nie mam miejsca w ekwipunku po raz kolejny.
Się uczepili tej beczki. Siła i leczenie ograniczone. Czyli definitywnie złapała nas zombifikacja. Jeszcze w brzuch dostałem. To i tak nieważne, bo i tak jesteśmy już zrażeni. To będzie, powiedzmy, takie próbne podejście. Czy w ogóle ktoś będzie chciał to oglądać? Też mówię, ja nie jestem jakiś zarąbisty w tą grę. Jest ona bardzo ciężka. Ginie się raz na godzinę, dwie. Czyli mniej więcej, no, tak jak teraz. Prawdopodobnie gdybym dalej chciał sobie eksplorować, no to padłbym. I tak już można powiedzieć, że już nie żyję. Słyszę wilki. Z tego co wiem, N P C-ów tutaj nie ma. Będą dopiero dodane w którejś tam wersji. pięćdziesiąt coś. Dobra, oto już ma podgórkę. Beczkowóz. E, mogę tak samo po prostu odpalić sobie drugą postać na tej samej mapie. Zostawić to w jakimś bezpiecznym miejscu. I w sumie grać sobie drugą postacią. Ale tu już... Kto będzie to oglądał, ten się niech wypowie. Nie wiem, może znajdę antybiotyki i rzeczywiście to jest tylko choroba? Może powiedzmy, że to przez ćwiczenie w pełnym ubraniu? Albo kiełbasa była nieświeża?
Rozjeżdżam ich dlatego, bo jakbym siekierą z nimi walczył, to by złapał mnie sen i no długo bym sobie nie powalczył. Tak to rozjechać, to no, nie tracę staminy. Pojazd oczywiście ucierpi, ale to i tak już zbliżam się do głównej destynacji. Dobra. Tam już i tak zaraz kolejni będą iść na mnie. Dlatego jak najszybciej podłączam. Dobra, jest podłączony. Jim Beam. Beczkowóz. O, i tu jest przyczepa do spania. Ale że możemy mieć tylko jedną rzecz podpiętą, to wybieram przyczepę, yy, znaczy przyczepę, wybieram beczkowóz. Yy, Mimo jest no lepszy, no może przechowywać paliwo, a no bez paliwa ciężko. Czy to jeździć, czy nie wiem, czy do generatorów. Paliwo jest bardzo potrzebne. Dobra, z tego co widziałem sobie tam e, na mapie na Google, to powinienem dojechać na wprost do samego końca. Jest stacja benzynowa. Tylko że tutaj to jest ich więcej nawet niż tam. Ja tutaj mogę utknąć. A szczególnie w tej trawie. Tutaj może być też jakaś instrukcja do genera. Niepotrzebnie ich jeszcze bardziej ściągam. Dobra, to auto już ledwo co żyje. Powinienem zacząć rozglądać się za kolejnym, zanim ich będę dalej rozjeżdżał.
Coś, co jest małe, szybko zapierdziela. Jest otwarte. I ma kluczyki? No nie, ale może chociaż ma paliwo. Niestety nie. Za mocno poobrywałem. O, to nie jest częsty taki styl gry u mnie. Tu ma benzyny troszeczkę. W sumie to mam kanistry, więc mogę sobie patrzeć w ten sposób. Ten na pewno nie ma nic. Ten też nic nie ma. Kurna, koło stacji benzynowej nic nie mają. Ci to się zbugowali. Dobra, ale ten czerwony coś tam miał. Kluczyków nie masz? Są. Um, ale nie ma za to bandaży. Co? Nie, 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 nie. Tak to ja nie mogę. Pytanie, czy ja mogę zdezynfekować jakoś bandaże? Mogę wyczyścić. Ale podczas jazdy jest to niemożliwe. A muszę to zrobić. Jeżeli tego nie zrobię, to zaraz się wykrwawię.
To była jedyna woda, jaką miałem. Już się przesiadam. Guma poszła. Dobra, resztę trzeba dokończyć siekierką. Tyle statystyk to jeszcze nie miałem. Znaczy tych złych statystyk na sobie. Zapaliło się światełko. Dobra, w razie czego wiem, że tam są... Ee, tam są pojazdy. Tutaj też nie ma świateł. Tam są pojazdy i w razie czego przecież mam kanistry. Nawet mogłem dolać, czyli coś tam nawet jeszcze mam. Że tak na dobrą sprawę, jak utknę tym autem tutaj, no to klops. Dlatego trzeba od razu wymienić sobie na cokolwiek innego. Niech to będzie mały demon. Tylko tak, no, z życiem. Czy ja zdążyłem cokolwiek zatankować? Coś tam jest. Nawet światło ma. Kręciołki tyłem to jest najlepszy sposób. Maska nie dostaje obrażeń, więc silnik tak samo nie dostaje obrażeń. Światła reflektorów mają bardzo małą szansę na to, że się uwalą. Ale ja za to mam dużą szansę na to, że zapomniałem, że dodałem za mało paliwa.
Ah. Kolejny błąd. Ale człowiek uczy się na błędach. Najgorszym błędem tutaj to jest, żeby nie biegać. No chyba że chce się gdzieś uciec, no. Ty nie masz kluczyka? Nie, za ładnie by było. Ale odpalił za pierwszym razem. Fajny karawanik. Tak na dobrą sprawę to wszystko jest wyczyszczone. Czy mi minęły nudności? Na to wygląda. Ale ja chyba nie mam zainstalowanego moda na Immunity. Czy ja się pomyliłem gdzieś? Eee, mody? Nie pamiętam. Nie, później na pewno to zobaczę. Ale pierwszy raz mi nudności minęły. No chyba że to nie była zombifikacja. Tylko czego tak to ja miałem nudności? Nie, bo jak tak przypomnę sobie, to ugryzienie nie miałem, miałem tylko zadrapanie. A zadrapanie dawało jakąś tam szansę na to, żeby się zarazić. I to była mała szansa. I dobra, jednak sobie zmienimy na to auto. Tamto już ledwo zipie.
Ech. Nie żyje, to dobrze. Kolejne zadrapanie, kolejne krwawienie. Zabandażujemy brudnym. Tam jest stacja, zaraz się umyjemy. Oj, nie mogą się odwalić ode mnie nawet na chwilę. O, siekiera nic nie zadaje. Jestem głodny, śpiący, spanikowany. Mam głęboką depresję, pić mi się chce, krytyczne obrażenia. No, cudem jeszcze żyjemy. Gorąco, ogromne przeciążenie. Ale dobra, chociaż tyle, że zatankowane. Zaraz jeszcze cysternę podtankujemy. I pójdziemy się przespać na stacji. Oczywiście tam jeszcze się umyjemy. Weźmiemy sobie tabletki. Zrobimy wszystko, żeby podbudować trochę morale tej postaci. No bo nie wygląda zbyt dobrze. Oczywiście pamiętam, żeby przenieść też przedmioty. I właśnie zacznę to robić. Um, szczerze mówiąc, to jest niepotrzebne. To zaraz wsadzę, tylko że nie tutaj. Siedzenie jest zajęte. E, dobra, poprzenosimy sobie rzeczy. Um, to niech zostanie. To się wywali. Butelka, taśma, taśma. Lody sobie zaraz musimy zjeść. Beczka. Poprzenosimy to. Bandaż zostaje ze mną. Elektryka, czasopismo, książka. Chociaż nie, książka zostanie, będę musiał ją przeczytać.
To się już nie przyda. Nożyczki, latarka, latarka nie zostanie. Nie wiem, czy tam jest nadal prąd. Chociaż powinien być. Tabletki, igła, chusteczki zostają. Dobra, reszta powinna już ze mną zostać. Wywalimy sobie te dwie rzeczy, bo są niepotrzebne. Kanister na szczęście z benzyną jest, jest już trochę. Yy, z-, załadowany. Agregat waży czterdzieści kilogramów. Nie jestem w stanie go unieść. I lampy też będą wkurzające, bo trzeba będzie pojedynczo. Zjedzmy już te lody. I wrzućmy tutaj tą lampę. Kanistry. Kanistry na razie niech zostaną na fotelu, bo one trochę ważą. Właśnie głównie przez to nie mogę podnieść agregatu. No, bardzo dużo ważą. I teraz podnieśmy sobie agregat. Nasz najbardziej wymarzony agregat, jaki tylko możemy sobie wybrać. Weźmy jeszcze tą mapę. Może kiedyś będę potrzebować jeszcze tego auta. Obróćmy sobie tą przyczepkę troszkę. Nawet jak wejdzie infekcja w te rany, to i tak mam jeszcze yy, na szczęście chusteczki nasączone alkoholem.